Dobra, lecimy. Tamas!
Okej, Sad Onion. Sad Onion może być.
Ty, ja nie znam.
To jest Sad Onion.
Ja nie znam tego, to jest Satonia?
Tak, to jest Sad Onion, to Tears Up.
O, to dobry przedmiot.
Może być, bo to zawsze spoko.
Ja pamiętam, że miałem raz takie fajne połączenie, że mam bodajże nieskończoność bomb oraz że <laughs> bomb mam oraz że bomby nie zadają mi obrażeń. <laughs> Coś takiego miałem.
O, no to Hollow Heart.
Coś takiego miałem, że tak...
Takiego było. O. Okej.
Nie warto.
Tu ja w Sacrifice Roomie nie będę teraz tego robił. Nie warto, nie warto.
Trzeba mieć więcej życia trochę. O, i ten.
No.
Boski diabeł. <laughs> Boski. Boski diabeł, nie wiem.
<laughs>
Kurwa? Oho. Nie! On chyba jakieś jaja z ciebie robi, nie?
Bez kitu.
Jezu, to wygląda jak ta stara gra w czołgi, nie? Są takie dwa kwadraty, co się strzelają prostokątami w takiej właśnie mapie.
Dobra, bomby i idealnie.
<laughs>
Idealnie, że bomby, bo tam był kamień z X-em na górze. No i super.
O, i teraz pewnie ci wyjdzie diabeł wreszcie, jak masz tyle życia.
Może... No, Devil Room może być, choć wolałbym Angel Room, bo tam są lepsze itemy. No chyba że Brimstone'a dostanę.
A co trzeba było robić, żeby mieć Angel Rooma?
Nie możesz wziąć Devil Roomu. Jak będzie na pierwszym piętrze Devil Room, to go po prostu omijasz, nie wchodzisz tam i wtedy będzie Angel Room.
Mhm. To jest, że z Sacrifice Rooma było też jakiś teleport do jakiegoś takiego roomu. Tak.
Tak, ale tam mega dużo trzeba zużyć życia, no to się nie opłaca.
Mhm.
Kluczyk, no kurde, kluczyk potrzebuję.
O, przydałby się kluczyk.
No przydał, czekaj, a właśnie, zapomniałem o tych. Teraz tu może być, tu będzie. Dobra. Uuu!
<gasps>
Kurde, 99 bomb.
I ja do tego jeszcze dostałem to, że bomby mi zadają obrażeń, nie?
Jeszcze... No to jest też, że się leczysz bombami, to jest świetne. Jeszcze darmowe miałem wejście do sklepu, ale tutaj nic ciekawego nie ma.
A możesz sobie kupić serducho jeszcze zawsze.
No.
Ale easy.
<laughs> O! Przyjaciel. <laughs> Przyjaciel.
Troll bomba. Dobra. O, Fistula Marmelade.
O! <laughs> Eee, kleje.
Kurde.
Nie zjeb tego, no. Ła.
Dobra, jest. I to mi da chyba jeszcze Black Hearta, tak dało mi. I teraz Brimstone. Pentagram może być. Bo to jest damage up. No i spoko. Trzy tego czarne serduszka i jeszcze trzy zwykłe chyba. Jak najbardziej. Nie, dwa zwykłe.
No, nie lubię tych czaszek. Nie lubię. Nie lubię.
No, one są wkurzające mega.
No, trzeba czekać, stanie. Tak ten. A jak jest ich dużo, to jeszcze możecie walnąć.
Dobra.
<laughs> Podwójne.
Ale grubaski.
Kiedyś taki gruby, że zjadasz drugą osobę i masz dwa łby.
O, o, o.
O, o, o. O tam na dole będziesz musiał jeszcze wysadzić. A i tak nie masz klucza. Po co żeś sobie przy tą skrzynkę, nie?
Kluczyk jest.
O! I teraz przysuń sobie może bliżej.
Ryzykować tu, czy ryzykować?
Skrzynię. Nie, nie, skrzynię są.
Skrzynia.
Tak. Kurwa!
Kurde. Dobra, musi być kluczyk. No nie, nie mogę ominąć.
A może skrzydełka byś dostał? <laughs> Takie z KFC, nie? <laughs>
Dobra, o kurde, no nie. Jak tego nie będzie.
Nie, musi być kluczyk, no co ty. 88 kluczyków teraz. A może bomby zmienią się w kluczyki. <laughs>
O, jakbym taką kartę dostał, to jak najbardziej spoko.
O. O, jest.
No i... O Boże.
I tam było przejście w dół jeszcze? Jeszcze.
Wow, czarne gówno tu net jest. Jaki specjał. Co te potwory robiły przy tym czarnym gównie? Jak czarny od razu.
Wow.
To było świecące gówno. To nie, no powiedz, że tu będzie kluczyk.
Jak nie będzie, to problem trochę. Dobra, bomba. No to tak. Jeszcze jest trochę pokoi do zwiedzenia.
Tak.
To trzeba się wrócić.
Jest sklep, w którym pewnie będzie klucz do...
No ale do sklepu przejścia. Nie ma przejścia do sklepu.
A z ognicha chyba nie... Z ognisk nie dropi klucz?
Kurde.
Czy dropi? Nie, nie dropi.
Bo jeszcze jeden secret room może być. Fuck, co ja zrobiłem? Tu chcę. No jest. I jeszcze wejście do challenge roomu. Pięknie. I jakiś itemik fajny. Niech będzie coś damage up. No to damage up z jednego oka może być.
O! Haha. O. Taka dżownica, nie?
Kurde, już nie mogę stracić serduszka więcej.
O! Drugi. Nie możesz stracić czego?
<laughs> O.
<laughs> Czego nie możesz stracić?
I teraz jakiś, nie wiem, HP up. Wow.
Nie. No klucz.
Dobra, teraz muszę mega ostrożnie. Mega ostrożnie muszę grać. Dobra, Arcade Room. Arcade Room, proszę czekać. Arcade Room to jest jedyne zbawienie moje. Wprowadzenie... O, dobra, działa.
<laughs> Co to?
To jest fajne, to jest taki, że będą moje pociski tak kręciły się.
Ta siemies jest fajn?
Patrz. Ja to zostawię, bo to jednak jest Tears Up.
Mhm.
I teraz tak, kluczyk, kluczyk. Nie.
Uf.
Kluczyk, nie. O, bombegar, mogę mu bombę oddać i tak mam dużo. Dawaj tego.
Kluczyk!
Dawaj kluczyk. O!
Nie!
A to jest dobre, że patrz, mogę postawić bombę i ona nie wybuchnie.
Ta? O.
Dopiero jak kliknę spację.
Gówna zniszcz! Może w gównach będzie kluczyk.
Boże, jakie gówno.
Bomba!
Bomba.
A, bomba. Co?
No nie.
Nie! Uderzyło cię.
O, kluczyk.
Prawa. Nie, czemu bierzesz środkowa?
Kurde. O, to jest item, to jest spoko. Oho, no dobra, niech będzie.
Spierdolił.
Ale dał mi chociaż item, niech mu będzie.
Jeszcze masz gówno na głowie. Gówniana sprawa z tym gównem.
Ja ten orbital wyrzucę, bo on tak mnie wkurza. No nie! Dobra, jeszcze tu jest jedyna szansa, ale tutaj to muszę lepiej nie ryzykować, bo mam trochę mało zdrowia.
Ale był secret room z serduchami, nie?
No i... A, dobra, ale teraz tak, jak w środku coś mnie zabije, to już nie wyjdę. Tak!
Kluczyk. A jak ty wyrzuciłeś ten przedmiot w ogóle?
Trzeba przytrzymać kontrol.
A.
Dobra, idealnie jest kluczyk, akurat poświęciłem się. Dobra, i teraz będzie taki gówno item, że nawet nie opłacało się. Uuu, multishot jest świetny, Spider to jest świetne.
<gasps>
Ten Spider, poczwórne pociski będą. Dobra, i teraz nie zginąć tylko.
Nie kurwa!
<laughs> O kurde. Było blisko. Gdybym nie zebrał wcześniej połowy serduszka, to już bym nie żył. Z gówien nic.
Jakie emocje.
Dobra, lecimy na walkę z bossem. I teraz monstro. Dobra, Gardy Junior. Proszę czekać, proszę czekać, nie, dobra.
Nie.
Już myślałem, że teraz będzie.
To byłoby niezłe. <laughs> To byłoby niezłe.
O, jakby na bossie tak się stało.
Okej.
Dobra, niech już będzie.
Soczek! Jezusa, tak?
Jesus Juice jest dobry.
On jest fajny.
No, Jesus Juice jest bardzo dobry. Damage, spoko.
Wow, ale ci nieźle podbił stat.
<laughs> Małe, ale jest.
Nie no, zawsze spokój tam, bez minusów żadnych, nie?
No.
Przydałoby się powoli latać, jak już jesteśmy na tych poziomach.
No, przydałoby się.
O. To są tacy uczniowie. Mózg jest z tyłu.
Dobra.
Co to?
O, to jest fajne, bo to chyba będzie robić...
Ej no!
Oho.
Kurwa, chlej.
<laughs> Oho, oj.
To
A czekaj, tu był chyba... Nie, nie było kamienia z X-em, Boże.
masz duży problem. Chłopie.
Oho.
Jezu, miałeś dwa życia.
Oho. Proszę. Tu jest kamień z X-em, to jest...
Dalej, oddal się trochę. Co to za A teraz wyjmij swój klucz.
Bum. No nie. Tylko że klucza nie mam, kurde. Znów.
Co to? O.
O!
Klucz! Klucz!
Dobra, i teraz proszę, proszę, proszę.
Proszę, potwór, potwór.
Dobra, to jest trzy bomby, matchstick i jedno czarne serduszko. Dobra, matchstick. Dobra, ja wolę to. Chociaż chyba match... Nie wiem, czy to przypadkiem nie podpala bomb. Nie, dobra. Może być.
Czyli to co tu dawało?
O, dobra.
<gasps> Idealnie, żeś jeszcze w ten pocisk.
Aha. Jedno serce mam. Tu może być czarne serduszko.
To, jak to się nazywały te lasery? One miały nazwę jakąś.
No, Brimstone.
Brimstone. O.
O. Dobra, tutaj już będzie ciekawie. O, jest Soul Heart.
<gasps> Jest, jest, czekaj, są jakieś, to jest...
Dobra, idealnie Soul Heart.
Nie ma.
No, Soul Hearty. Aha.
O.
Oho. To
Co to za przedstawienie?